A bit about the Holy Spirit. We're coming into Pentecost Sunday, which uh, should have a positive effect and a change in all of our lives.
A więc ja będę tłumaczył. Właśnie zbliżamy się, zbliżamy się wszyscy do, do niedzieli zesłania Ducha Świętego i do niedzieli Pięćdziesiątnicy, która powinna mieć wpływ na życie każdego z nas i o tym chcę dzisiaj, w dzisiejszym nauczaniu, krótkim nauczaniu powiedzieć.
One of the last things that Jesus said to his apostles was to wait in the city until the power from on high comes on you.
Jedną z rzeczy, którą Jezus powiedział apostołom po swoim zmartwychwstaniu, to aby, aby czekali w mieście, w Jerozolimie na Ducha, który zostanie zesłany na nich, który przyjdzie na nich z góry.
Now, if you read through the Acts of the Apostles, you'll see where both Paul and Barnabas and others came to places where there were Christians, but they weren't baptized in the Spirit.
A kiedy popatrzymy na, na pierwszych nowych uczniów, na Pawła czy Barnabę, to wiemy, że, że oni byli ochrzczeni, ale oni, but they were baptized in the Holy Spirit, or they weren't.
They were not filled with the Holy Spirit.
Okej, okej. Więc wiemy, że oni, że to byli ludzie, którzy najpierw nie byli wypełnieni Duchem Świętym.
They said they had received the baptism of John or the baptism of Jesus, but didn't know about the Holy Spirit.
Więc chodzi o, o uczniów, z którymi rozmawiali Paweł i Barnaba i spotkali uczniów, którzy mówili, że są ochrzczeni, że zostali ochrzczeni chrztem, chociażby chrztem Janowym, a, a nie, nie byli do tej pory wypełnieni Duchem Świętym.
And then Paul would pray with them to release the power of the Holy Spirit, and they would all be praying in tongues and prophesying.
I wtedy Paweł pomodlił się za nich, aby zostali napełnieni, żeby doświadczyli chrztu w Duchu Świętym. I oni wtedy wszyscy zaczęli modlić się, po, po tym fakcie zaczęli modlić się w językach i prorokować natychmiast.
So I just want to share six things that should happen to us when we receive that power.
Więc podzielę się teraz sześcioma rzeczami dotyczącymi tego, co powinno się w nas stać, kiedy przyjmiemy tą moc.
In Acts four, verse thirty-three, it says this: with great power, the apostles gave witness to the resurrection of Jesus.
W Dziejach Apostolskich, w rozdziale czwartym, wers trzydziesty drugi jest napisane, że, że apostołowie z wielką mocą świadczyli o Jezusie Chrystusie i czynili wielkie dzieła.
And God poured out great blessings upon all of them.
I Bóg wylewał wielkie błogosławieństwo nad, na każdego z nich.
It says we will be his witnesses if we receive this power.
I on mówi, że będziecie, i on mówi, że my będziemy Jego świadkami, jeżeli przyjmiemy Jego moc.
This power of the Holy Spirit doesn't come so that we feel good. It's that we're sent out to be witnesses for God.
Więc dary Ducha Świętego nie są po to, żebyśmy czuli się dobrze, ale po to, abyśmy byli świadkami Boga.
God God's not interested in our feelings necessarily. He wants to release power to preach the gospel in all of us.
Więc nie chodzi o nasze uczucia, ale chodzi o to, że On chce uwolnić moc swojego Ducha wewnątrz, w nas samych.
It's the power to give service to God. That's why the Holy Spirit comes to us.
To jest moc, aby służyć Bogu i to jest to, po co Duch Święty przychodzi do nas.
The second reason is, the, the second result, I should say, is in Hebrews six, verses four and five.
A drugi rezultat, jak powinniśmy go określić, pochodzi, jest wspomniany w liście do Hebrajczyków, Hebrews, what's, what's the chapter?
Chapter six, verses four and five. It
Okej. Okay. W liście do Hebrajczyków, rozdział szósty, wersy cztery do, do pięć.
says when we receive this year the gift of the Holy Spirit, we should ex- experience God's word come alive to us.
Więc jest tam wspomniane, że jeżeli przyjmiemy, przyjmiemy moc Boga, powinniśmy doświadczyć mocy Jego, mocy Bożej w naszym życiu.
And we will feel the power of the coming age come on us.
I, i zakosztujemy dobrego słowa Boga oraz przejawów mocy przyszłego wieku.
In other words, the baptism in the Holy Spirit releases his power so that we see signs and wonders in our own lives.
Więc innymi słowy, moc Ducha Świętego to jest, to jest dar dla naszego życia, abyś, abyśmy w naszym życiu doświadczyli znaków i cudów mocy Ducha Świętego.
We begin to walk in the kingdom system on earth. We experience some of heaven on earth.
Więc my zaczynamy funkcjonować w Bożym systemie na, na ziemi. Zaczynamy funkcjonować w Bożym Królestwie tutaj na ziemi.
And then the third result of receiving the baptism is in Romans eight, verses twenty-six and twenty-seven.
I trzeci rezultat przyjęcia Ducha Świętego jest określony w liście do Rzymian, rozdział ósmy, wersy dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem.
It says that the Spirit comes to help us in our weaknesses.
Jest tam napisane, że Duch przychodzi do nas, do naszych słabości, aby nam pomóc w naszych słabościach.
We really don't know how to pray, but God will teach us how to pray in the Spirit.
Tak naprawdę nie wiemy, jak się modlić, ale Bóg pomaga nam modlić się w Duchu Świętym.
So if you're filled with the Holy Spirit, your prayer life should be transformed.
Więc jeżeli jesteś wypełniony Duchem Świętym, to całe twoje życie powinno zostać przemienione.
You'll be praying in God's power. You'll be praying more effectively. Changes will happen in your life.
Więc jak będziesz się modlił w mocy Bożej, to, co będziesz robił, będzie bardziej efektywne, będzie zmieniało życie twoje i ludzi.
And the fourth change is in John fourteen, verse twenty-six.
I czwarty rezultat jest wspomniany w Ewangelii Świętego Jana czternaście, fourteenth, excuse me once again, for John fourteenth,
fourteen twenty-six.
w rozdziale czternastym, dwudziestym siódmym wersie Ewangelii Świętego Jana.
It says the Holy Spirit will teach you everything.
Jest wspomniane, że Duch Święty nauczy cię o wszystkim.
He actually will help you remember some of the scriptures that you've read.
On właściwie, on w zasadzie pomoże ci zapamiętać wersy Pisma Świętego, które przeczytałeś.
He'll be, he'll give us the ability to share our lives with other people in a very effective way.
Da nam zdolność do dzielenia się na, naszym życiem z innymi w bardzo efektywny sposób.
And the fifth, uh, change that comes about in us is from Romans eight, verse fourteen.
I piąta zmiana, która przychodzi do nas, jest zobrazowana w liście do Rzymian osiem, wers czternasty.
It says you will be led by the Holy Spirit.
Jest tam napisane, że wy będziecie prowadzeni przez Ducha Świętego.
If you're baptized in the Holy Spirit, you should see signs and wonders and miracles around you.
Kiedy jesteś ochrzczony Duchem Świętym, powinieneś widzieć dookoła siebie znaki i cuda.
People should be getting healed when you pray with them, and their lives should change when you pray with them.
Ludzie powinni zostać uzdrawiani, kiedy się modlisz za nich. Ludzie powinni życie ludzi powinno zostać zmienione, kiedy, kiedy modlisz się za nich.
And the Holy Spirit will start to lead you in where to go and when to go.
I Duch Święty zacznie cię prowadzić, być twoim przewodnikiem, gdzie iść i kiedy iść.
In Acts sixteen, the Holy Spirit told Paul, do not go preach in, in Asia. Don't go to Asia.
W rozdziale szesnastym Dziejów Apostolskich Duch Święty mówi do, do świętego Pawła, nie idź, nie idź do Azji.
But just three chapters later, in chapter nineteen of Acts, Paul is led by the Holy Spirit to go to Asia, to go to Ephesus.
Ale zaledwie trzy rozdziały Dziejów Apostolskich dalej, w rozdziale dziewiętnastym Paweł już jest zaprowadzony przez Ducha Świętego do Azji, do, do Efezu.
So when Paul went to Asia, led by the Holy Spirit, it says a great revival broke out.
Więc kiedy Paweł został poprowadzony przez Ducha Świętego do Azji, rozpoczęło to wielką odnowę.
It said all who lived in Asia heard the word of God and believed.
Jest napisane, że wszyscy, którzy żyli w Azji, usłyszeli, e, usłyszeli słowo o Bogu, usłyszeli słowo Boga.
When Paul was obedient to the Holy Spirit, he had two years of revival in Asia, which converted thousands of people.
Więc kiedy Paweł był posłuszny e, Duchowi Świętemu, doświadczył e, dwóch lat odnowy, które widział na własne oczy, dwóch lat odnowy ludzi w Azji.
And the sixth result of having the baptism is in Romans eight, verse eleven.
I, i szósty, szósty owoc, szósty ro-, sposób działania Ducha Świętego, odnowy przez Ducha Świętego jest zawarty w liście do Rzymian osiem, wers jedenasty.
It says it gives life to your mortal body. It quickens you. It gets you excited.
Więc jest tam wspomniane o tym, że Duch daje życie naszemu śmiertelnemu ciału i, i daje mu życie i go pobudza.
One translation of that passage says it gives you the abundant life.
Jedno z tłumaczeń e, mówi o tym, że, że Duch daje życie w obfitości.
Now, when, when we give our lives to the Holy Spirit,
Więc kiedy my dajemy nasze życie Duchowi Świętemu,
we should be living an abundant life.
to powinniśmy żyć, jako efekt powinniśmy żyć życiem obfitym.
Now, that doesn't mean we have all the money we want and we have all the pleasures of the world. That means we're led by the Holy Spirit every day.
Nie oznacza to, że mamy mnóstwo pieniędzy i mamy, możemy sobie pozwolić na każdą zachciankę w naszym życiu, ale oznacza to, że jesteśmy prowadzeni przez Ducha Świętego każdego dnia.
That when, that means when people come to us for counsel, we have God's wisdom to help people in their lives.
To się zdarza, kiedy na przykład ludzie przychodzą do nas po radę i to jest czas, kiedy my mamy słowo mądrości dla tych ludzi, dla ich życia.
That means when we pray, we know that God is answering our prayers, even if the answer is not right now, but later, He is answering our prayers.
I to również dzieje się, kiedy modlimy się i, i kiedy mamy pewność, że Bóg wysłuchuje naszych modlitw. Nawet nie widzimy wysłuchania tych modlitw w tym momencie, ale modlimy się i mamy pewność, że Bóg wysłuchuje naszych modlitw.
Many, many Catholics can go to Mass every Sunday and live a good life and go to heaven.
Wielu, wielu katolików e, idzie po prostu na mszę świętą w niedzielę, żyje dobrym życiem i idzie do nieba.
But if you want to be a leader of other men and other people, you need to be filled with the power of the Holy Spirit.
Ale jeżeli chcesz być liderem mężczyzn i innych ludzi, musisz być wypełniony mocą Ducha Świętego.
If you haven't seen miracles when you pray with people, keep praying.
Jeżeli nie doświadczasz, nie widzisz cudów, kiedy modlisz się za ludzi, módl się dalej.
We are entering into a, a very difficult time all over the world because of this pandemic.
Weszliśmy w bardzo trudny czas dla całego świata z powodu pandemii koronawirusa.
People are going to be looking for answers for their lives very soon.
Ludzie być może będą oczekiwać, będą poszukiwać bardzo niedługo pytań dla swojego życia.
And the answer isn't financial stability, it's spiritual stability.
I odpowiedzią nie jest stabilność finansowa, ale stabilność duchowa.
We need to be men that can teach how to depend on the Holy Spirit.
Musimy być mężczyznami, którzy nauczają, jak polegać na Duchu Świętym.
All of this work of the Holy Spirit comes through faith. We need to believe.
Wszystko, co przychodzi od Ducha Świętego, przychodzi przez wiarę. Musimy w to uwierzyć.
Faith is believing in the unseen. We need to believe that God is going to take care of our needs and the needs of the people that we minister to.
Wiara to jest uwierzenie w coś, co jest niewidoczne, e, uwierzenie w coś i posługa tym, do których jesteśmy posłani.
If you as a leader do not feel that you're baptized in the Holy Spirit and filled with the Holy Spirit, ask someone to pray with you for the release of that Spirit.
Jeżeli ty jako lider nie czujesz, że jesteś, nie widzisz, że jesteś wypełniony Duchem Świętym, poproś kogoś, żeby pomodlił się za ciebie właśnie o wylanie Ducha Świętego.
The time is very short. We are coming to a very difficult time worldwide, economically and spiritually. So we need to be ready with the power of the Holy Spirit.
Czas, czas jest krótki, czas jest bliski. My jako cały świat idziemy w naprawdę bardzo w dużym tempie, bardzo, do bardzo trudnego okresu i musimy być do tego przygotowani duchowo.
I'm just gonna take one minute now to pray with you.
Ja teraz chcę przez minutę pomodlić się z wami.
Father, we're asking for the power of the Holy Spirit to fall on everyone that's listening to this conference.
Ojcze, proszę Cię o wylanie swojego ducha, moc ducha na każdego, kto słucha tej konferencji.
Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful.
Przyjdź, Duchu Święty, i wypełnij serca tych, którzy, którzy są wierni.
Bless them, fill them with the Holy Spirit.
Błogosław im, wypełnij ich Duchem Świętym.
Anoint them with your Holy Spirit.
Namaź ich swoim Duchem Świętym.
And let the ho- power of the Holy Spirit released in every one of their lives right now in Jesus' name.
Pozwól, żeby moc Ducha Świętego rozlała się na każdą, na każdą dziedzinę jego życia w tym momencie, w imię Jezusa.
Amen.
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 Amen.